Ojojojo. Ojojojo. Ajajaja. Ajajaja. W dużych. W dużych. Słojach. Słojach. Leżą jaja. Leżą jaja. Można przetłumaczyć.
Nad Wisłą, nad Wisłą szeroką. Nad Wisłą, nad Wisłą szeroką. Murarzy rozważył się śpiew. Murarzy rozważył się śpiew.
A, i płynie piosenka
I płynie przez noce i dnie. O nowej to hucie piosenka, o nowej to hucie melodia. A taka jest prosta i taka jest piękna i taka najmilsza z melodii. O nowej to hucie piosenka, o nowej to hucie są słowa. I taka jest prosta i taka jest piękna i taka jest.
Spróbujecie przeczytać? To spróbujcie przeczytać. O. O. O.
O.
Może któreś z nas zostanie znaną artystką.
Nad Wisłą, nad Wisłą szeroką, murarzy rozważy się śpiew. I płynie piosenka murarska wysoko, i płynie przez nocy i dnie. O nowej to hucie piosenka, o nowej to hucie melodia.
Zacznijmy od tego, co to jest ten film.
Що таке фільм?
Jak to się dzieje, że go w ogóle widzimy, że widzimy film?
Як можливо, що ми бачимо фільм? Як це відбувається?
No i jak myślicie, ile, ile potrzeba tych zdjęć, żeby nasz mózg widział film?
Знаєте,
Chyba więcej.
Чи сто двадцять п'ять кадрів?
W filmie działa się na komendy.
Dokładnie tak.
В фільмі є команда, і ви можете щось робити тільки коли
I jeżeli powiemy akcja, to wtedy ruszamy, w ten sposób budujemy swój pierwszy kadr.
Якщо ми кажемо акція, то ми тоді рухаємося.
Czyli akcja.
Chodzimy.
Акція.
Super, bardzo dziękuję.